Come in, unit. Unit, come in. Stop the vehicle. You're under arrest. <laughs> Just a small joke for you. It's me, Vincent. I've got something for you. I know how much you appreciate some unofficial police business. These assignments are strictly off the books, and my colleagues on the force are too preoccupied with their circular jerkabations to pay any attention. I need some boots on the ground, someone I can trust. Consider it. Hit me up and I'll be in touch.
Hej, hej, jestem Michael.
Orlando dzisiaj w służbie publicznej.
Dokładnie będziemy dzisiaj robić misje policyjne. No, jakoś pół roku temu dostaliśmy dwa radiowozy. Czy dokładnie trzy. Ale nie było ich misji, więc no w tym DLC dodali tę misję. Niestety mamy mały problem, bo nie można tych misji robić w organizacji. Także my mamy...
Michael chce zobaczyć, jak to wygląda z mojej perspektywy, bo ja zacząłem.
Tak, dokładnie. O, maskę ci wyczyściłem od razu, no.
Gdzie?
Ja oczywiście przypomnę, że jeśli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Być oczywiście na bieżąco. Jolanda jedzie już na sygnałach.
No dobra, może teraz nie, bo oni tak panikują, że później dostają wariactwo.
Tak, tak.
Mamy 6 km niecałe.
No.
Dlaczego jest na bagażniku 23?
No tak. A, no jest, faktycznie. To tak ledwo widać. Nie wiem, pan go tuningował, nie ja.
On chyba nie ma tuningu żadnego.
Ma.
No?
Musisz go w agencji stuningować. Teraz go w agencji i tam tuningujesz.
A przecież ja go chyba kupowałem od ciebie.
Próbowałeś inny. Musiałeś... Nie, robiłeś przecież.
Ja go na pewno...
Robiłeś misję z Cluckin' Bella, więc masz go odblokowanego.
Tak, ale ja go nie tuningowałem. To jestem pewien na 100%, że ja go nie tuningowałem.
Raczej jego też ci nie dawałem do kupienia. Dawałem ci ten...
To on jest w podstawowej wersji.
Dawałem ci tego cruisera do kupienia.
Tak, ale ja go nie tuningowałem tego, co teraz jedziemy.
A, kumam. Faktycznie widać, bo byś pewnie dał jakieś orowanie.
Płacisz pan za szybkę.
Nie wybiłem nawet.
Wybiłeś.
Zrobiłem po prostu, znaczy zrobiłem, u mnie było misklik, po prostu zrobiłem, ale nie wybiłem szybki.
Szkoda, że nie wiem, gdzie pan jedzie.
Ten kamieniołom Davis Quartz.
Gdyby to był film fabularny, bym powiedział, że Damon został zdegradowany. Wiesz, ma strój tego więźnia, znaczy straży więziennej.
Tak, ale wygląda jak mundur policyjny, taki właśnie jak miał Rick.
No, dokładnie.
Dlatego pasuje.
Brakuje ci tylko charyzmy i kapelusza. Dużego kapelusza.
Bez odznaki.
Tak.
Karl zabrał kapelusz przecież. Też.
Nie, teraz inny Rick ma ten kapelusz, to już szczegół.
To bądź narkotyki?
O. No to ja zrobię tak, będę... A widzę tych.
Michael, możesz mi pomóc akurat.
O, widzę ich, widzę.
W służbie sprawiedliwości. Obejdzie się bez mandatu. Skasuję twój mandat za przekroczenie prędkości.
Tylko mnie teraz policja goni.
Ja ci nie gonię, co ty chcesz.
<laughs> Jakie to było piękne! Nie, nie, nie mogę, nie mogę, nie. Żeś to odwalił teraz. Pięknie. Że się tak wychylił, a ja wyskoczyłem i go dobiłem. <laughs> Piękne.
Tak, żywa tarcza.
Szkoda, że F1 miałem odpalone, było to piękne.
O, jedzie wsparcie.
Ale nie ten po mnie niestety. Kurczę, to fajnie mi i mnie ty dałeś.
A to narkotyki miałem odebrać? Ja wsiądź do mnie!
Tak.
Wsiądź! Teraz!
Dobra, dobra. Kuźwa! Czemu się ruszyłeś? Jakiś gang mnie atakuje.
Strzelaj. Aha, ale policja, a policja?
Nie ma gwiazdek! O kurde.
<laughs>
<laughs> Co tu się dzieje?
Nie ma bo ja złapałem kapcia, chyba będziemy musieli zmienić wóz.
Tak właśnie widzę.
Nie ma tuningu, trzeba go zrobić.
Właśnie zauważyłem, bo masz kapcie.
Jak fajnie, ale się fajnie wpierdolił, jak bydło.
Ja pierdzielę. O, wywrócił się na motorku.
Trzeba jakąś furę szybko znaleźć. W miarę szybko.
Czyli teraz odkryliśmy pewną rzecz ciekawą. Okej, to jest tylko ciekawe.
No.
Czyli pierwsze, odpal misję z radiowozu. Czy drugie, twój partner musi gonić policję, po trzecie wsiąść do radiowozu podczas misji. To jest genialne. To jest taki darmowy Lester troszeczkę.
Darmowe przekup władzy, 10 tysięcy w kieszeni.
To faktycznie, no.
Na co ty czekasz?
Dobra, będę nim jechał, będę ci go wiózł. Ty wiozłeś mój pojazd, a ja teraz będę wiózł twój pojazd.
Zadośćuczynienie.
No tak.
Weź mnie tam chroń.
No ale będę tarczą.
Mięsem armatnim. Towarzyszu broni.
Ale ty chyba nie miałeś ten komunikatu, że musisz być w radiowozie, co nie?
Nie, nie ma nic takiego. Jak zaczniesz, to spokój.
No.
Ja musiałem zarekwirować pojazd. Tego wymagała sytuacja.
Dokładnie. Tylko jakby ktoś się zastanawia, jak to wygląda z perspektywy szarego gracza, no wygląda to tak, jakby po prostu ktoś napadł ktoś na gang i tyle.
No.
Wow.
No i 25 tysięcy.
Zero. Jestem jak Caritas, z darmo.
Tak. To ja wsiądę do ciebie.
No, dobra. Miałeś wsiąść, a nie bić ludzi niewinnych. To chyba było pod B.
Request received.
Tak, pod B.
Przyjęte zgłoszenie.
Copy. Dismissed.
Okej, dobra, to było niespodziewane.
Tak.
Request received.
Czego ten chuj teraz otworzył drzwi? No, no tak.
Copy. Stand by for coordinates.
Wymyślny wandalizm, okej. Wyspa Elizejska.
The call came from an anonymous source at Los Santos State Gas Company.
O ja pierdolę! Dzięki za moje auto.
They plan to sabotage their own equipment for a sizable insurance
Jakiś tuman go postawił na środku ulicy.
Nie to wezwałem.
payout. And the LSPD, they've already accepted a bribe to look the other way.
Właśnie widziałem.
I need you to find and disable any explosives before the
Da.
Okej, jakieś ładunki mam rozbroić, okej.
situation blows up, so to speak.
Czy ty masz rozbroić?
No niestety pan będzie patrzył, jak klikam przyciski.
Ja ci mogę najwyżej osłaniać.
O, na przykład. Tak jak ja ciebie. <laughs> Bumblebee mi się wrąbał, no to...
Widziałem.
Widzisz, że jadę na sygnałach, a no co?
Kosisz pan znaki drogowe?
<laughs> Tak.
To tak jedziesz jak pijany jakiś, kurwa.
Normalnie jadę.
No.
Pan się czepia, jak zwykle, no.
Zaraz pójdę do straży pożarnej, nie
Goszą twój temperament.
Twój chyba.
Też.
Sikawe w dupę i wio, i morda po pysku.
Kuźwa pociąg?
Morda po pysku, woda po pysku.
<laughs> Morda. No okej, no. Wiesz, niektórzy mają dupę na brodzie, a mamy wodę po ryj po pysku.
<laughs> Niekryty pozdrawiam.
I sztuczny nos.
Jeszcze sztuczne włosy.
Na jajach.
No jaj. Okej.
Albo sztuczne jaja na włosach.
No nie wiem. <laughs> Może nie. Dość.
Michael, ty kurwa nie widziałeś tego ogrodzenia? Co ty odpierdalasz?
Nic. Ja...
Jedziesz jak pierdol.
<laughs> Jestem.
No wiem.
No, znam to miejsce.
Wow, naprawdę?
No niby. Jeju. Znaczy, to im trochę posprzątać. Dzięki. No ja mam pytanie, za chwilkę pytanie do ciebie.
Jakie?
Czy widzisz, co ja teraz robię?
Tak.
Okej, widzę, że muszę... Kuźwa... Ty nie, ale tej paczki nie widzisz, co nie? Szczołeczki.
Szybciej, Michael, bo ja zaraz zdechnę.
Moment. Jeszcze dwa ładunki. Co zrobi policja? A no tak, zapomniałem. Pan jest niewierny. Dobra, w dół, w górę, w górę, prawo, prawo, znaczy lewo, lewo, prawo, prawo, dół, lewo, dół, prawo, góra, dół, dół, prawo, dół, prawo, prawo, prawo. Słyszę te wybuchy. Znaczy ja mogę pójść skrótem? Mogę, okej. Jak się bawisz? <laughs>
Wybuchowo.
Gdzie jest ziomek?
Od poziomek.
Dobra. Teraz lewo, dół, dół, prawo, lewo.
Jezu, ile jeszcze tego hakowania? Tu dzieci płaczą.
<laughs> No nie popędzaj mnie, bo znaki pomijam. Dobra.
Brawo.
Miał być tak ładnie.
Jak?
Dobra, chodź, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. <laughs> Zostaw się nas.
Ładnie.
Widzę właśnie.
Helikopter.
Jak tam gwiazdki?
Strzelają do mnie.
A masz gwiazdki?
Tak! Co ty kurwa jesteś za policjantem?
Czemu ja też mam gwiazdki? Przepraszam, Ej, czy... Okej, goni nas policja. Obydwóch nas goni, okej? Dobra, Vincent nas... Gdzie to jest wyjazd?
Tu. Tam był. Jeszcze raz. Aj.
Sorry. Panowie, jestem za wami, no. Vincent, kuźwa. Dobra, i mniej więcej tak te misje wyglądają. Ogólnie jak się wykona ich 5, to się odblokuje tam jeden z...
Liczkę na ten stary Chevrolet.
O, dokładnie, że pamiętałeś.
Mhm.
Także w tym odcinku to było na tyle.
Tak.
Oczywiście ze mną był Orlando.
Byłem.
Do następnego odcinka.
Goodbye, appetite.
I na razie. Czyli to nie przy każdym przypadku działa, okej, rozumiem.
Tak. W moim tak, w twoim już nie. Ale masz cel na mapie, czy masz komunikat ucieknij policji?
Nie, skończyłem. Po prostu miałem zupełnie ładunki.
A, to może dlatego.
Też jest taka szansa.
You're in the clear, my friend. No new assignments.